Siemano koniaro i koniarzu! Dzisiaj jest oczywiście kolejny odcinek z aktualizacji, a ja witam was w westernowym vibe'ie. Zapraszam na mojego Instagrama, żeby zobaczyć super fotki właśnie z tym shaderem. A dzisiaj, moi kochani, jest kontynuacja naszego święta jeździeckiego. Między innymi baronowa nam wręczy nagrodę. Pojawiły się nowe zadanka oraz bazar na święcie jeździeckim. Ale oczywiście zanim do tego wszystkiego przejdziemy, ja jak zawsze chciałabym podziękować moim trzem ostatnim subskrybentom, a tym razem są to Krzysztof Lewandowski, Kami Cherry oraz Koniara 123. Jeśli chcesz mieć możliwość pojawienia się w kolejnej liście na kolejnym odcinku, to pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał oraz kliknąć w dzwoneczek. Dodatkowo, jeśli to zrobisz, to będziesz mógł wziąć udział w losowaniu na 10 tysięcy Starcoins, gdy dobijemy do 30 tysięcy subskrypcji, a zostało już bardzo mało, więc zapraszam do subowania. Dobra, pozwólcie, że sobie zmienię shader <laughs> jednak i oczywiście już lecimy na święto jeździeckie do stajni Jorvik. Ja jestem na parkingu, jeszcze go nie wytrenowałam. No, jeśli pamiętacie odcinek z Criollo, to wiecie, że go kupiłam i nazwałam parking. Jeśli nie widzieliście tego odcinka, to zapraszam was bardzo serdecznie, ponieważ oprócz parkinga były inne różne ciekawe imiona tam, tych Criollo. Dobra, mamy tutaj już, widzę, żółty wykrzyknik, więc git. O, jest baronowa, dobra, bo jeśli przez ten tydzień odblokowaliście wszystkie te rzeczy, to wtedy baronowa, z tego co rozumiem, daje wam zadanie i dostaniemy od niej flo. Bo co roku to jest, tylko że co roku jest inne flo. Witaj Paulina, Godfrey. Ja w ogóle myślałam, że Gofry, że to jest napisane Gofry. Od dzisiaj on jest Gofer. Gofer powiedział mi, że chcesz wykazać i udowodnić, że należy do najbardziej uzdolnionych jeźdźców na Jorviku. Słuchaj, ja mam magiczną moc, czyli jakikolwiek jeździec, no oprócz czterech jeźdźców duszy, ma magiczną moc. Krótka wycieczka z mojej winnicy do tej urokliwej stajni była wyjątkowo odświeżająca. Ona jest taka stara, że ona szła do nas Ale mam takie déjà vu, ja nie wiem, czy ja już tego nie mówiłam w zeszłym roku.
Tydzień.
To właśnie rywalizacja jest powodem, dla którego odwiedzam to święto. Ujeżdżenie czy wyścigi. Skądże przyjechałam, by obserwować najbardziej utalentowanych jeźdźców. Chcę być pod wrażeniem, unieść brwi w zaskoczeniu. Dawaj mi tą nagrodę, ja jestem prestiżowa. Bierz udział w świątecznych zawodach i mistrzostwach, a na pewno mi zaimponujesz. Aha, to ja myślałam, że ty już mi to dasz, a ja widzę, że ty jeszcze mi tego nie dasz. Ej, ale ja nie mam już tego? Dobra, ej. What? Co tu się dzieje? Cutscenka? Świnie! No tak, bo ja wypuściłam świnie właśnie, bo wy nie widzieliście, ale wypuściłam świnie. Zrobiłam to, co zawsze. Jakby wiecie, Sabine nie prosiła, ja dla Sabine zrobię wszystko. Dotarły do ciebie wieści o chaosie, Paulina. Wszędzie biegają świnie. Give me that pig. To jest w ogóle bez sensu, bo ja muszę złapać świnie, które wypuściłam. Wszystko w porządku. Rozmawiam z ludźmi po to, żeby się zapytać, czy na pewno ich nie potrąciły świnie. Ale też mam déjà vu, bo na pewno to było. Dzięki za pomoc. Martina zaraz oszaleje. Jej świnie uciekły.
Pomożesz jej? Tak, pomogę. Świnie biegają wszędzie, we wszystkie strony, bo są zesrane. <laughs> Przeczytałam zesrane. Zestresowane, rozdzieliły się i są daleko od domu. Skoro tyle o tym wiesz, to może to twoja sprawka. Nie, ale chyba wiem, kto za tym stoi. Nie powinnam cię była podejrzewać. No cóż, wybacz, ale to ja. Jestem dzisiaj kłamczuchą w SSO. Podobno ty i parking świetnie parkujecie równolegle. Czy to prawda? Paulina, zaparkuj między świniami. <laughs> Nie no, żartowałam. Swoją drogą jestem solidarna i dzisiaj mam świnię w torbie, patrzcie. Swoją drogą, kochani, chciałabym jeszcze dodatkowo bardzo podziękować moim wszystkim wspierającym, którzy właśnie wam się wyświetlają na ekranie. Jeśli ty chcesz do nich dołączyć, dołączyć do mojego klubu w Star Stable, do naszych cotygodniowych live'ów tylko dla wspierających, gdzie sobie gramy i gadamy, to na dole macie przycisk wesprzyj. Jeśli będziecie wspierać na na przykład trzecim poziomie, to możecie nawet wziąć udział w odcinku u mnie na kanale, więc zapraszam bardzo serdecznie. Ej, zobaczcie, jak te świnie sobie hopsają. Patrzcie, hop, hop. Ej, ja mogę zrobić jakieś tańczenie świń. Patrzcie, hop, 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 hop. Jestem pasterzem świń! Ale słodkie są te świnki. O nie, Sabin, zobaczysz to. Ja mam pytanie, czy my się doczekamy jeszcze dalszej historii tej historii? To jest to zadanie, gdzie będziemy musieli zrobić dla niej bombę. Sabina chyba też ma demencję, kochani, wiecie? Tak samo jak Luciano Demonciano. Właśnie, pamiętajmy, żeby zbierać jajca. Pamiętajmy, żeby zbierać w międzyczasie jajca, bo to jest bardzo ważne, bo możemy to później wymienić na żetony, których i tak mam mega dużo, ale co z tego, jak można mieć więcej? Level wbiłam, kochani! 25 level! O mój Boże, widzowie! I właśnie nie chciałam tego przegapić, ale niestety mi ta tabliczka przesunęła. Jak moja postać się cieszy, ale trochę było widać. Widzowie, oficjalnie 25 level, czy wy to widzicie? Ej, napiszcie koniecznie w komentarzu, jaki wy macie level. O mój Boże, ej, w końcu mi się udało, bo ostatnio, jak wbiłam 24, to nie zauważyłam, tylko wy zauważyliście, że mi się zmieniło po jakimś tam cięciu. Nawet w montażu nie zauważyłam, więc beka ze mnie, ale tym razem zauważyłam. Kurde, ale to dziwnie wygląda. O mój Boże. 25 level, no nieźle. No napiszcie, pochwalcie się, jaki wy macie. A właśnie, ja powinnam dostać w paczce coś. Czekajcie, bo ja... Znaczy dobra, pojadę sobie wyścig, ale ja kupiłam Starcoins podwójne, bo właśnie są podwójne Starcoins, widzowie. Jeśli ktoś polował na podwójne Starcoins, a teraz jest bazar, jest święto jeździeckie, więc no nie ukrywam, że wam się może przydać trochę więcej Starcoins. To zachęcam, właśnie teraz są podwójne, mimo że nie jest to koniec miesiąca, tylko środek. No i dodatkowo, jak kupicie podwójne, to możecie mieć outfit. Dwa outfity właściwie. Ja kupiłam te Starcoinsy po prostu 10 tysięcy i mam dodatkowy outfit, dlatego mam w skrytce pocztowej i powinnam móc dzisiaj to odebrać. No skoro już to kupiłam, to powinnam to mieć właśnie w poczcie, więc zobaczmy. O mój Boże, patrzcie, ile tutaj go jest. O mój Boże, ile tych itemków. Właśnie swoją drogą, kochani, kupiłam Feli.
Patrzcie, przytulaśny, pręgowany, brązowy kot. Kupiłam Feli. Jeśli nie wiecie, kto to jest Feli, to pewnie nie obserwujecie mnie na Instagramie, ale już niedługo będziecie mogli poznać Feli na live'ie w piątek, ponieważ będzie to live z kamerką. Możliwe, że sobie pogramy w różne jakieś tam gry. No i poznacie między innymi Feli, ci co jeszcze nie widzieli na Instagramie. Jak coś, to zapraszam na mojego Instagrama. I co, w piątek będzie live. I tu są właśnie wszystkie te nowe rzeczy i z tego, co zrozumiałam, to przez to, że kupiłam ten Star Coinsy, to wszystkie te nowe rzeczy już mam. Ale to zaraz sobie sprawdzę, tylko najpierw sobie odbiorę to zadanko, żeby nic tu nie wybuchło, chociaż wiemy, że będzie blisko. No i Sabine pobiegła. I to chyba jest ostatnie z tej fabuły z Sabine? A nie, musimy ją gonić, więc chyba będę musiała ją faktycznie jeszcze gonić. Sabine ucieknie swoimi rywkami, jest silniejsza, szybsza. Ale to co, to koniec? Czyli nie biegniemy jednak. Dostałam spodnie, które mogę w ogóle też sprzedać, bo oczywiście te spodnie mam. I co, kochani, odbieramy te rzeczy. I tak, i tak potrzebowałam kupić podwójne, a tutaj nie dość, że są podwójne, jeszcze dostałam oba te outfity. O, to z czerwonym dostałam, mega fajnie. I to, dobra, to mi się podoba. Z tym złotym akcentem. Torba piękna, buciki, o, mamy ten czaprak taki. No i super, czyli właściwie to są faktycznie oba te zestawy, nie? Jak dla mnie spoko. Tu mamy jeszcze zadanko. Poszukiwania trwają. Mam świetne wieści, możemy znaleźć więcej skarbów. Dobra, to jest chyba coś nowego faktycznie. Inne kluby jeździeckie powiedziały nam, że wiosenne błyskotki ukryte są też w lesie Zielonej Doliny. A może się tam przejedziesz i sprawdzisz, czy uda ci się tam coś znaleźć. Nie wiem, gdzie jest to Zielonej Doliny, ale zaraz sprawdzimy. Na brzegu wylądowała tajemnicza skrzynia. Robi się coraz ciekawiej. Przez ostatnie parę dni przy domach w okolicy Zielonej Doliny. Okej, wow, co to za tajemniczy skarb? Zaciekawiło mnie to, nie było tam nikogo tajemniczego, ale za to na plaży leżało coś, co wyglądało na skrzynię ze skarbów. Przy jakimś molo, to nie jest gdzieś tutaj? Dolina, czekajcie, dolina, ta zielona dolina, zielona, nie wiem. Jajca, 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 zbieramy jajca. Teraz w sumie zaczną się święta, jak wyjdzie ten odcinek, to już będzie... Będą święta, więc wesołego jajca przy okazji, jak już zbieramy te jajca. Kurde, to nie jest tu. Czekajcie, muszę się skupić, gdzie jest jakaś zielona dolina. Plaża konik morski, co? Jakie słodkie. Skała konika morskiego. Ej, moim zdaniem to było tutaj. Gdzie jest ten skarb? Czemu nie ma skarbu? Halo. Kochani, witam tutaj Iris Brave Look. Chyba to jest moja widzka, bo tutaj do mnie podbiegła. Może ona wie, gdzie jest ten skarb, tak szczerze. Też właśnie go sama szukam i nie mogę znaleźć. No właśnie. Czyli nie tylko ja nie mogę znaleźć tego. No ja też tam właśnie byłam. Kurde, to ja nie wiem, o co chodzi, bo też mi się wydaje, że to było tam to miejsce, tylko no nie było tego skarbu tam, dziwne. W ogóle patrzcie, w lesie Zielonej Doliny i na pobliskiej plaży każdego dnia można znaleźć skrzynię skarbów. Czyli to jest coś takiego, jak na ranczu Starshine było w tym święcie. By otworzyć skrzynię, potrzebujesz klucza. Każdy kufer zawiera inną liczbę wiosennych skarbów. Skrzynię można codziennie znaleźć w innych miejscach. Dobra, czyli to jest, no to jest dosłownie tak samo jak te skrzynie na ranczu Starshine. To jeszcze zobaczę w tym lesie, co jest tutaj niedaleko, bo tu jest ta zielona dolina, tu jest! Jezu, Flatter, ty ślepoto!
O, jest! Jest tutaj przy drodze! Jest skrzynia, dawaj mi ją. O kurde. A szkoda, że nie ma animacji otwierania. Ale dobra, o Jezu, ile dostałam tych jajec. Dostałam 40 jajec. Dobra, możemy wracać. Znaczy w sumie chyba nie mamy do czego wracać, bo ona chyba nie musi z nami po tym gadać. Ale na pewno sobie te jajca wymienię. Dobra, czyli są teraz takie skrzynie. Nie wiem, czy to trzeba kliknąć, żeby ta skrzynia się pojawiła, czy nie trzeba kliknąć. Ale okej, jest to coś nowego, więc za to szacun. Baronową już gadaliśmy, no to przejdźmy sobie do bazarku, który jest oczywiście w stajni Moorland. Jeśli jesteście tu, to oczywiście nie musicie się tepać przez podwózkę, tylko możecie tutaj przez te Andaluzy. <laughs> Andaluzy was zawiozą. I gdzie jest bazar? Właśnie. Właśnie, bo tutaj jest to święto i ten bazar dali tym razem tam. Ej, dobra, tego się nie spodziewałam. To jest ciekawe. Jeszcze w tym miejscu tego bazaru nie było. No i co, kochani, jeśli chodzi o bazar koni, to mamy oczywiście C'est Français oraz Belgii. Są to bardzo fajne konie, ogólnie polecam. Jeśli miałabym wybrać tylko jedne do polecenia, to bym oczywiście wybrała C'est Français. 629 Starcoins kosztują, więc git. Przede wszystkim one mają, słuchajcie, wieżę Eiffla. Co, czy ja bym chciała jakieś C'est Français kupić? Chyba nie. Ogólnie jeśli chodzi o te dodatkowe maści C'est Français, które się pojawiły w Halloween, to ich tutaj nie ma i SSO o tym napisało na swojej stronie, że nie ma, ponieważ one zbyt wcześnie wyszły. W sensie zbyt są młode, wiecie o co chodzi, że dopiero co było Halloween właściwie, więc dla nich to jest za wcześnie, żeby dawać już na nie przeceny, więc tamtych na przecenie nie ma. No ale mamy wszystkie inne, więc jeśli nie macie C'est Français, to naprawdę wam polecam te koniki. No i mamy Belgii. Belgii też są nawet spoko, nie są takie złe, ale jeśli macie Starcoins, to jak najbardziej też można kupić. O, Izabelek, mój ukochany. Właśnie, bo ja mam jednego Belga, tylko z tą odmianką i jego tutaj nie ma, bo to był ten specjalny, ten HM. Więc fajnie, że jest to koń, którego no już w sumie nie ma, tego na pewno mam. Ogólnie tak się prezentują konie na bazarku, więc dużo rzeczy się tutaj aktualnie dzieje. Tam jest dyskoteka, tu jest bazar, tu jeszcze są rzeczy z święta jeździeckiego. Na pewno jak będzie live w piątek, to sobie tutaj potańczymy, kochani. Tutaj właśnie na tej dyskotece. Więc zapraszam was w piątek o 18 na tego live'a. Jeśli chodzi o serwer, to oczywiście na Instagramie będzie ankieta, więc wy wybieracie, na jakim serwerze będziemy w piątek grać. Pamiętajcie, żeby wbijać do TricoCup na Instagrama oraz na Facebooka, ponieważ już w następnym tygodniu pojawi się data eventu, już oficjalna, tego przełożonego, więc zapraszam was bardzo serdecznie do obserwacji. Przypominam, że jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to jeśli to zrobisz, to będziesz mógł wziąć udział w losowaniu na 10 tysięcy Starcoins. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie i oczywiście jak zawsze przesyłam wam gorące pozdrowienia.